Para była już szczęśliwymi rodzicami dwójki maluchów, gdy na ich głowę spadła rozczarowana życiem teściowa. Z Nikołajem Natasza spotykała się krótko. Młody człowiek dopiero wrócił z wojska i powiedział, że potrzebuje poważnego związku. Jest już dorosłym mężczyzną. Można powiedzieć, że już na pierwszej randce postawił dziewczynę przed faktem, że jest jej przyszłym mężem. Natasza była tym oszołomiona, ale nie protestowała. Młody człowiek jej się spodobał. Wkrótce zaproponował jej, żeby rzuciła pracę w kawiarni i zatrudniła się u jego przyjaciela w biurze. Mikołajowi nie podobało się, że jego ukochana wraca późno do domu. To niebezpieczne. Sama Natasza też chciała odejść, ale nie mogła znaleźć odpowiednich opcji. A tu jej młody człowiek wziął wszystko w swoje ręce, a zanim się obejrzała, oświadczył się jej. Mimo tak kategorycznych oświadczeń, Nikołaj nie był dyktatorem. Po prostu był bardzo troskliwy i martwił się o swoją dziewczynę. Nie tylko przed ślubem o nią dbał, ale i po ślubie nie zmienił do niej swojego stosunku. Zamieszkali w mieszkaniu żony. Małą dwójkę kupili jej rodzice. Wcześniej Nikołaj wynajmował pokój i ciężko pracował, marząc o kupnie własnego mieszkania. Teraz jeszcze bardziej się starał, bo wkrótce po ślubie dowiedzieli się, że będą mieli dziecko. Młody człowiek, który nie miał ojca, był zdeterminowany, aby dać swojemu dziecku wszystko, co najlepsze. Nikołaj był jedynakiem swojej matki. Kim był jego ojciec, matka sama nie wiedziała. Oczywiście Nikołajowi brakowało ojca, a Oldze Rusłanownie brakowało pieniędzy na utrzymanie syna. Żyli oszczędnie. Wpajano mu, że musi pracować, bo jest mężczyzną. I Nikołaj stał się mężczyzną, żyli oszczędnie. Chłopcu wpajano, że musi pracować, bo jest mężczyzną. I Nikołaj stał się mężczyzną. Już w szkole zaczął dorabiać, potem studia, wojsko, a potem od razu dostał pracę, na którą czekał, a wkrótce się ożenił. I oto został ojcem. Żona była na urlopie macierzyńskim. A on ciężko pracował. Póki był młody i silny, chciał oszczędzać. Dziecko dorośnie, będzie potrzebowało wielu rzeczy do kupienia. Kiedy syn zaczął chodzić, zdali sobie sprawę, że w mieszkaniu jest mało miejsca. Na chodziku nie da się za bardzo obrócić, ciągle uderza w ściany i meble. I w zasadzie od dawna mówili, że mieszkanie z dziećmi jest niewygodne. Dobrze byłoby się powiększyć. Mąż uzbierał jakąś sumę, postanowili sprzedać to mieszkanie i kupić większe i bliżej centrum. Nikołaj miał dobrą pracę, ale dojazd do niej był bardzo niewygodny i daleki. Droga zabiera cenny czas, który mógłby spędzić z rodziną. Matka męża, widząc jak młodzi ludzie oglądają oferty mieszkań, Również postanowiła, że musi zmienić miejsce zamieszkania. Teściowa nie pojawiała się w życiu młodych zbyt często. Mieszkała w innej dzielnicy, pracowała, miała swoje bogate życie. A potem przeszła na emeryturę, miała dużo wolnego czasu, nic do roboty, a jej przyjaciółki nie poszły w jej ślady, nadal pracują. I postanowiła zmienić otoczenie. Powiedziała, że w jej wieku chce być bliżej natury. Syn z synową myśleli, że przeprowadzi się gdzieś na przedmieścia. Ale ona wyraziła chęć zamieszkania nad morzem. Okazało się, że od dawna marzyła o ciepłym klimacie. Teraz jest czas, aby coś zmienić w swoim życiu. Olga Rusłanowna już przejrzała oferty i znalazła opcję domków na południu. Ale od razu ostrzegła, że będzie kupować mały dom, bo to morze, ceny są zaporowe, nieporównywalne z jej mieszkaniem. Nataszy wtedy wydawało się, że w ten sposób teściowa zasugerowała, że nie będzie miała gdzie przyjmować gości. No cóż, i tak się nie narzucali. Ona i tu, w swoim przestronnym dwupokojowym mieszkaniu, nie czekała na dzieci, nigdy nie zapraszała w gości. Jeśli będą chcieli nad morze, to zatrzymają się w hotelu, nie będą się narzucać. Ale teraz chodziło o coś innego. Teściowa ciągle dręczyła syna, żeby jakoś pomógł jej ze sprzedażą mieszkania. Koła, przecież szukacie dla siebie mieszkania, to i moje przy okazji sprzedajcie. Prosiła. Jak? Zdziwiony syn patrzył na nią, przecież tak samo szukamy po ogłoszeniach, zamieszczając i ty na wszystkich platformach. Matka poskarżyła się, że nie ma realnych kupujących. Dzwonią głównie pośrednicy, proponują sprzedaż za ich pośrednictwem. Ona im nie ufała, postanowiła działać na własną rękę. Odmówiła udziału pośredników w sprzedaży swojego mieszkania. W efekcie przez trzy miesiące odezwało się kilka osób, ale dalej niż obejrzenie mieszkania sprawa nie poszła. Nikt nie wyraził chęci kupna. Koła, nie rozumiem, o co chodzi, wzdychała matka. Jak inni ludzie sprzedają. Mieszkanie normalne, dzielnica dobra. Jakby urok rzucili. Mamo, obniż cenę, radził jej syn, naprawdę drogo jak na tę dzielnicę. Matka oburzyła się. Niby na każdy towar znajdzie się kupiec. Trzeba tylko poczekać. Ale ogłoszenie wisiało, chętnych nie było. Co więcej, pośrednicy, którzy próbowali zająć się jego sprzedażą, również mówili, że cena jest zawyżona. Ale właścicielka uważała, że oni po prostu chcą z niej zedrzeć trzy skóry. Przez cały ten czas Olga Rusłanowna uważała, że dzieci chcą kupić większe mieszkanie na kredyt. Nie przyszło jej do głowy, że mogą oszczędzać. Jej samej nigdy nie udało się niczego odłożyć. Jak więc inni mogą? Ale dowiedziawszy się, Że syn ma w banku pokaźną sumę, ożywiła się. A w gości teściowa wcześniej tak często, jak teraz, nie chodziła. Teraz tłumaczyła się, że ma dużo wolnego czasu. Chce pomóc z wnukiem. Ale tak naprawdę przychodziła pogadać i poskarżyć się na to, że nikt nie chce kupić jej mieszkania. A ona już nie może się doczekać przeprowadzki nad morze. Przecież sezon w pełni. I jakoś zwróciła się do syna z prośbą. Koła, znalazłam bardzo dobry i stosunkowo niedrogi domek, poinformowała. Sprzedawca nie może długo czekać. Jeśli teraz nie kupię, to znajdzie się inny kupiec. Pożycz mi pieniądze, a potem sprzedam mieszkanie i ci wszystko oddam. Poprosiła matka. Teściowa bardzo chciała ten domek. I on nie mógł czekać, aż ona rozwiąże kwestię ze swoim mieszkaniem. Transakcję trzeba było zrobić natychmiast. Uważała, że syn powinien jej pomóc. Tym bardziej, że przecież bierze w dług, jej mieszkanie kiedyś się sprzeda. Ale Nikołaj nie był pewien co do sprzedaży mieszkania matki. Za dużo za nie chciała. A oni też nie zamierzali zwlekać z zakupem swojego mieszkania. Jeśli nagle coś się trafi, będą kupować. Dlatego powiedział, że musi się poradzić z żoną. Teściowa zanudziła młodych małżonków na śmierć opowieściami o swoim morzu. Szczerze mówiąc, tylko po to, żeby się uspokoiła. Chcieliby jej pomóc. Ale Natasza też uważała, że pożyczanie pieniędzy to niezbyt dobry pomysł. Miała obawy, że jeśli kupujący długo się nie znajdą, to Olga Rusłanowna może zmienić zdanie co do sprzedaży swojego mieszkania. Oczywiście ta matka nie powinna ich oszukać, ale kto wie. Po naradzie małżonkowie postanowili odkupić od teściowej jej mieszkanie. Wtedy nikt nikomu nic nie będzie winien i wszyscy będą szczęśliwi. To nie do końca to, czego chcieli, ale postanowili zmienić swoje plany. Niespodziewanie Nataszy przyszła do głowy myśl, że mieszkanie można wynająć, a sobie kupić na kredyt, a czynsz będzie pokrywał raty tego kredytu. Tę opcję zaproponowali teściowej. Ale syn jednak nalegał, żeby matka obniżyła cenę. Pokazał jej inne opcje w jej dzielnicy i ostatecznie przekonał, że jej oczekiwania są więcej niż lekko zawyżone. Olga Rusłanowna się pogniewała, ale zgodziła się sprzedać synowi mieszkanie o dwa procent taniej od oczekiwanej kwoty. I tak cena była wyższa niż rynkowa, ale obopólnie postanowili na tym poprzestać. Rodzina przecież powinna sobie pomagać. Teściowa była szczęśliwa, że wreszcie pozbyła się swojego dwupokojowego mieszkania, przed nią morze, słońce i odpoczynek. Sfinalizowali transakcję i Olga Rusłanowna wyjechała realizować swoje marzenie, a młodzi posiedzieli, pomyśleli i postanowili.
Że i mieszkania żony nie będą sprzedawać, też będą wynajmować. Dziecko rośnie, a tam jeszcze jedno się pojawi. Zamierzali mieć co najmniej dwoje, będą potem mieli po mieszkaniu. Nie wszystkie zaoszczędzone pieniądze poszły na zakup mieszkania teściowej, coś zostało i tego ledwo starczyło na wkład własny. Znaleźli sobie przestronne trzypokojowe mieszkanie, zaciągnęli kredyt i przeprowadzili się tam. Mikołaj nadal dużo pracował. Pieniądze znowu oszczędzali, bo wkrótce dowiedzieli się, że znowu spodziewają się dziecka, żyli komfortowo, kredyt ich nie obciążał, bo akurat pieniędzy z wynajmu dwóch mieszkań wystarczało na jego spłatę, plus mąż z własnej inicjatywy jeszcze dokładał trochę, żeby szybciej wszystko spłacić. Wydawało się, że wszystko jest świetnie. Żona już z drugim dzieckiem siedzi na urlopie macierzyńskim, teściowa gdzieś nad morzem, szczegółami się nie dzieli. Rzadko dzwoni do syna, ma teraz intensywne życie. I oto pojawiła się po dwóch latach. Przyjechała z walizkami, myśleli, że w odwiedziny, ale ona od razu oznajmiła, że nie ma gdzie mieszkać. Syn z synową byli w szoku. Okazuje się, że tego domku tak i nie kupiła. Na miejscu okazało się, że jej się nie spodobał. Nie wszystko było tak, jak na zdjęciach. Jeszcze właściciel nie poszedł jej na rękę, nie zrobił zniżki, bo się rozczarowała domem. Z zasady postanowiła go nie kupować. Musiała wynająć normalny domek. Zajęła się szukaniem innych opcji, ale nic jej się nie spodobało. I postanowiła się nie przejmować, a pożyć dla siebie. Na co liczyła Olga Rusłanowna, nie było jasne. A co najważniejsze, co teraz zamierza robić? Przez dwa lata przejadła i roztrwoniła wszystkie pieniądze. Przecież z emerytury normalnie się nie utrzyma. Ona nie jest jakąś biedotą, żeby wegetować za takie grosze. Całe życie z synem oszczędzali, a na emeryturze chciała się zrelaksować i pożyć dla własnej przyjemności. I zrelaksowała się, w efekcie została z niczym. Teraz Oldze Rusłanownie wynajmowanie mieszkania nie odpowiada. Większość emerytury idzie na to, a może też jej się znudziło. Nie tak sobie wyobrażała tam życie. Latem można się kąpać i cieszyć życiem, ale jak tylko robi się chłodniej, to jaka nuda. A same krajobrazy wpędzają w depresję i świadomość, że marnuje pieniądze, wynajmując mieszkanie. A w rodzinnym mieście zostali jej bliscy. Teraz syn z synową i wnukami stali się jej bardzo bliscy, przypomniała sobie, że oni istnieją. Mikołaj zapytał, jakie teraz matka ma plany. Przecież i tu wynajmowane mieszkanie będzie jej nie po kieszeni. Na co matka niewzruszenie oświadczyła, że planuje mieszkać w swoim mieszkaniu. Ale mamo, to mieszkanie sprzedałaś nam, przypomniał jej syn. Ono już nie jest twoje, mieszkają tam lokatorzy. I co z tego, wzruszyła ramionami matka, przecież jesteśmy jedną rodziną, wyrzućcie lokatorów, ja tam będę mieszkać. Nie, mamo, od razu uciął Mikołaj.
Mamy kredyt, a ty o czym myślałaś, zanim sprzedałaś swoje mieszkanie? Rzeczywiście, zgodziła się synowa, a gdybyśmy go nie kupili my. Olga Rusłanowna szczerze dziwiła się nieczułości synowej, a tym bardziej syna. Jak oni mogą tak postępować z matką? Dlaczego nie pozwolą jej mieszkać w jej własnym mieszkaniu? Przecież nie wyrzucą na ulicę człowieka, który ma problemy w życiu. Nikołaj zalecił matce, żeby poszukała pracy, jest jeszcze pełna sił, jej koleżanki, nawiasem mówiąc, nadal pracują i nic jej się nie stanie. Sama się wpędziła w taką sytuację. Dzieci nie zamierzały żałować teściowej, która żyła dla siebie, ale na ulicę nie wyrzucili. Zgodzili się, żeby u nich pomdrugeszkała, dopóki nie znajdzie pracy i nie wynajmie mieszkania. Olga Rusłanowna musiała się zgodzić. Zamieszkała u nich i rzuciła się w poszukiwania. Po tygodniu syn zapytał o postępy, a matka poskarżyła się, że emerytom bardzo trudno gdziekolwiek się zatrudnić. Syn nie rozumiał, przecież mogłaby spokojnie pójść do swojej starej pracy, tam ją z radością przyjmą. Ale duma jej na to nie pozwalała. Jak ona spojrzy kolegom w oczy? Przecież opowiadała, że więcej do pracy nie pójdzie i na emeryturę żegnano ją uroczyście. Teraz co, ma oddawać wszystkie prezenty? Wygląda na to, że teściowa uznała, że syn z synową muszą ją tolerować przez nieograniczony czas i nie bardzo spieszyła się z rozwiązywaniem czegokolwiek. Tymczasem i mieszkanie z wrzeszczącymi wnukami było niewygodne. Marzyła o beztroskiej starości, a tu jeszcze obciążają ją pracami domowymi, a wnuków w ogóle nie zamawiała. Olga Rusłanowna coraz częściej wyrażała niezadowolenie z synowej. Natasza nie miała szczęścia, siedziała w domu z dziećmi i wszystkie szyszki spadały na nią. A kiedy wieczorem mąż wracał z pracy, jego matka już zmiękła, ale i jemu się oberwało. Pewnego dnia cierpliwość teściowej się skończyła. Był weekend, cała rodzina była w domu, a starszy wnuk biegał po mieszkaniu, a młodszy za nim na chodziku. Rodziców to bawiło, a teściową denerwowały krzyki i hałas. To nie do zniesienia. Rozgniewała się babcia. Wreszcie ich uciszcie. Zwróciła się do rodziców hałaśliwych wnuków. To dzieci, niech wyładują energię, to potem lepiej będą spać, uśmiechnął się syn. I wtedy matka wylała na niego wiadro pomyj. Powiedziała, że długo to wszystko znosiła. Ona go wychowała, a on ją tu przygarnął, jakby była kimś nieznanym. Powinna czuć się jak bezdomna, nad którą się ulitowali. To ją upokarzało. A tymczasem sprzedała im swoje mieszkanie za grosze. Niech więc dadzą jej pieniądze, żeby mogła sobie coś kupić. Skoro nie chcą jej wpuścić do własnego mieszkania, to po ludzku byłoby jej coś zaproponować w zamian. Syn z synową byli w szoku. Przeciwnie.
Uważali, że kupując od niej mieszkanie, zrobili jej przysługę. Mogli nie kupować lub za te pieniądze znaleźć coś lepszego. Teściowa roztrwoniła mieszkanie, a teraz oni są winni. Nic nie będą rekompensować. Olga Rusłanowna oświadczyła, że zwróci się do sądu, aby uznać transakcję za nieważną. Skądś wzięła, że ma do tego prawo, ale nie wyjaśniła na jakiej podstawie. Wtedy syn wpadł w szał i powiedział, żeby matka się wynosiła, żeby nie oskarżała ich bezpodstawnie, że chcą ją wyrzucić na ulicę. Ale znów okazał dobroć i dał jej trzy dni na decyzję, gdzie się udać. Teściowa powiedziała, że tak właśnie podejrzewała, że nikt się nią nie przejmuje. Nie może mieszkać z takimi ludźmi przez trzy dni, więc natychmiast spakowała swoje rzeczy i wyszła z dumnie uniesioną głową. Na koniec zagroziła, że spotkają się w sądzie i powiedziała, że nie ma już syna. W takim razie Nikołaj odpowiedział, że on też nie ma matki. Na tym się rozeszli. Olga Rusłanowna więcej o sobie nie przypominała. Widocznie z sądem się nie udało, bo nie było podstaw do uznania transakcji za niezgodną z prawem. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Subskrybujcie kanał. Będę wdzięczna za polubienie filmu. Do zobaczenia.